Cześć wszystkim, Myszu z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Dziś tak bardziej, no, obiegowo, tak pokażę wam tylko zmiany. Przede wszystkim tutaj umieściłem sobie drzwi do pokoju z generatorem zegarowym i całość ukryłem za taką ścianą oraz dodałem drugi generator cobblestone'a, co umożliwia mi tak naprawdę dużo bardziej wydajną pracę. Teraz one się nie zasuną, bo tam zegar jest zawieszony, bo oddaliłem się trochę za daleko. Taka krótka dygresja w ogóle co do tamtego instruktaża. Zegar będzie się zawieszał, gdy oddalicie się, no nie wiem, chyba po prostu gdy wyjdziecie poza teren załadowanych chunków, w których znajduje się zegar, wtedy on się będzie zawieszał, po prostu sygnał przestanie krążyć. Jak widzicie, zacząłem też sobie prowadzić swoją ścieżkę z torami. Na razie ona jest kompletnie nieużytkowa, to znaczy no kompletnie. Niby się dają użytkować, bo tory są, ale jest to strasznie męczące. Muszę porobić filary, które będą ją podtrzymywać i tam zacząć montować redstone torcze, które będą ją napędzać. Także z tej wyspy to wszystko. Zaraz udamy się na moją starą ekspansję w celu pokazania wam tego, co tam się pojawiło, ale tym razem będziemy podróżować łodzią, jeszcze nie wózkiem. Mam nadzieję, że wkrótce się to zmieni, bo jednak podróżowanie łodzią jest trochę bardziej męczące niż wózkiem. Boże, co ja robię? Z drzewa robię łódkę. Dlaczego podróżowanie łodzią jest bardziej męczące? Bo tak naprawdę prosta droga prowadzi mnie nieco dalej niż bym chciał, więc mimo wszystko muszę trochę poskakać, żeby do celu dotrzeć.
A już w tej dróżce będę jechał prosto do celu. O, wiedziałem. Więc już takich kłopotów nie będzie. Wybaczcie te przymulenia chwilowe, ale jednak do końca ten tekstur pack nie wydaje przy ładowaniu terenu na początku. Zwłaszcza jeśli dopiero co odhibernuję laptopa, to jeszcze nie jest, że tak powiem, przygotowany na ładowanie w procesor tylu informacji. Tak w ogóle ta droga będzie dosyć mozolna, więc chyba tutaj zrobię cięcie i no zobaczymy się, gdy już będę na miejscu. Co wy na to? No, zresztą nie macie wyboru. Więc tymczasem. Okej, jesteśmy na miejscu. Przede wszystkim chciałem wam najpierw pokazać, jak prześlicznie wyglądają teraz te budynki, które tu już były. Choćby ta przystań. No, dla mnie wygląda świetnie, zwłaszcza ten jaśniejszy dach. Jedynie ul mi się nie podoba, wyszedł tak dziwnie w tym teksturpaku, ale co zrobić? Nie wszystko musi być perfekcyjne. Most też całkiem fajnie wygląda. Domek jest prześwietny. Moim zdaniem wygląda dużo lepiej. Dużo bardziej bym się cieszył, szczerze mówiąc, gdyby ten tekstur pack oferował też wersję 32 na 32. Tak mniej więcej wygląda stacja kolejki. Wszystko jest w podobnym stylu strasznie. Muszę sobie coś nowego wymyślić. To znaczy, już mi się tam coś w głowie mani, ale na razie nie będę zdradzał, o co chodzi. No zobaczycie wkrótce, mam nadzieję taką. Mob spawner wygląda mniej więcej tak, jak wyglądał. Przy okazji, kwestia, którą jeszcze chciałem poruszyć, zasadzająca się do mojego głównego projektu, czyli do Hogwartu. Wielu z Was ostatnio nagle zaczęło mi wypisywać, żebym pamiętał o tym, o tamtym i tak dalej, i tak dalej. Chciałem wam przybliżyć jeden fakt. Ja całą sagę Harry'ego Pottera przeczytałem 13 razy. Każdą z książek przeczytałem 13 razy, nie licząc tego, ile razy przesłuchałem audiobooki. I naprawdę, zaufajcie mi, ja wiem, co robię i pamiętam o wszystkich lokacjach. Więc nie piszcie mi, żebym pamiętał o komnacie tajemnic czy pokoju na trzecim piętrze, w którym ukrywał się Puszek.
Bo to w zasadzie jest bez sensu. No, ja doskonale o tym pamiętam, doskonale o tym wiem i nie ma potrzeby, żebyście mi tak nagminnie o tym przypominali. Kolejna rzecz. To mnie bardzo cieszy, bo specjalnie budowałem ten kilof, żeby wiedzieć, w którym miejscu jest moja kopalnia, bo zawsze mi się myliło. Tutaj była tamta góra, na której teraz stoi ta stacja kolejki. Wyglądała dosyć podobnie i nigdy nie wiedziałem, gdzie jest to wejście. Zawsze się myliłem, łaziłem, tutaj szwendałem się. I szczerze mówiąc, w poprzednim teksturpaku ten kilof wiele mi nie pomagał, a teraz to drewno bardzo rzuca się w oczy i już nie mam żadnych problemów ze znajdowaniem mojej kopalni. Tutaj skonstruowałem sobie taką strasznie wieśniacką, podstawową farmę z systemem półautomatycznego zbierania zboża. Muszę jeszcze sobie przenieść tą wajchę trochę bliżej. No ale nic odkrywczego. Pistony się składają, woda się leje, zboże, prawda, zostaje zlane i zebrane tutaj. Razem z nasionami naturalnie. Ja tu sobie czekam. Wszystko do mnie grzecznie płynie. Mam w ogóle taki plan, pomysł, żeby nakręcić kilka filmików takich bardziej tutorialowych, może nawet niekoniecznie z samego Minecrafta, ogólnie z rzeczy powiązanych z Minecraftem, na przykład jak w Gimpie zaprojektować sobie tak zwane sprite'y, które przypominają niektóre rzeczy z Minecrafta, na przykład jak zrobić ziemię w Gimpie, jak zrobić żelazo, no takie pierdółki. I jestem ciekaw, czy miałoby to u was wzięcie, czy na przykład grafikowanie w ogóle was nie obchodzi. No bo w sumie, skoro mam takie własne style, własne pomysły, to czemu by ich nie przekazać dalej? Jakoś nie miałbym z tym problemu, a być może komuś z was się to do czegoś przyda. O matko, ale mam dzisiaj zeza.
O właśnie, jeszcze dwa pytania. No. Po pierwsze, jak wam się podoba pierwsze intro w tej serii? No nie ukrywam, stworzyłem tą nutkę w tle specjalnie dla tego intra, ale nie wiem, czy będzie ostatecznie tak wyglądać, czy jeszcze będę je jakoś zmieniał. Na razie nie jest dla mnie złe. Być może kiedyś mi się znudzi i coś w nim pozmieniam. Poza tym, jak wam się podoba długo oczekiwany powrót, jak to nazywaliście? Mysz ciętej riposty? Coś takiego. Chyba tak ją sobie nazwaliście. Wcześniej milczała, no już tłumaczyłem to kilkukrotnie. Tylko dlatego, że no byłem zmuszony wrzucać filmiki w bardzo dziwnych miejscach. I no było dla mnie lekkim dyskomfortem siedzenie tam i godzinne obrabianie filmu, dlatego zazwyczaj no, całość opierała się tylko na wrzuceniu filmu. Ale teraz jak już mam internet w domu, mogę przywrócić starą tradycję i znów zacząć, prawda, używanie moich dziwnych zdolności do komentowania samego siebie. W zasadzie to chyba wszystko na ten odcinek, bo miałem wam tylko pokazać progres na mojej mapie i to, że nie siedzę i nie lenię się, tylko no pracuję nad tym, ale jest to tak nudna praca, że nie chcę was tym zanudzać. Bo choćby to kładzenie mostu tego, na którym znajdują się tory, nie sądzę, żeby to było jakieś porywające. Ja sam się przy tym nieźle wynudziłem i nie czułem potrzeby nudzenia także was. Tak, coś jeszcze miałem powiedzieć. A, nie wiem, czy do wszystkich dotarło, bo wiem, że niektórzy czują jakąś niechęć do oglądania infocastów i wielu z was mogło przegapić poprzedniego infocasta, w którym to informowałem, iż z mojego bloga, do którego link znajdziecie także w opisie do tego kanału, na tym blogu znajdziecie jeden, powiedzmy, utwór 50-parosekundowy, który udostępniam wam z pełnymi prawami do użycia go w waszych seriach, tudzież filmikach, jeśli ewentualnie takowe kręcicie, lub po prostu do słuchania sobie, nie wiem, ustawienia jako dźwięk telefonu, wszystko jedno, będzie mi bardzo miło.
W każdym razie taki utwór jest na tym blogu i zachęcam do pobierania go. Coś jeszcze? Chyba wszystko już tak naprawdę. Zastanawiam się, co zrobić z tą górą, bo ona jest taka potężna, że aż szkoda jej nie wykorzystać na coś fajnego. Aczkolwiek z drugiej strony mam tu też kawał góry okopanej i też jeszcze nie ma żadnego przeznaczenia większego, więc mam nad czym myśleć, nad czym się zastanawiać. Na razie wrócę do mojej mozolnej pracy i stawiania filarów pod mostem z torami. No będzie to dosyć męczące, ale cóż, trzeba to zrobić. Im prędzej, tym lepiej. Więc ja się biorę do roboty, a was zachęcam do komentowania, oceniania, subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie i jeśli uważacie, że na to zasługuję. Oraz wizytowania mojego Facebooka, Twittera, blogera i Google+. Trzymajcie się ciepło. Na razie, hej!